Dziękuję, Magdo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak już Magda mi przedstawiła, nazywam się Grzegorz Wieczorek. Jestem żonaty mężczyzną jestem. Mam dwie córki już prawie dorosłe, w wieku 15 i 19 lat. Od urodzenia jestem mieszkańcem Lubania. Na co dzień pracuję w Zespole Szkół Ponadpodstawowych im. Adama Mickiewicza w Lubaniu. Przez ten czas zdobyłem doświadczenie zawodowe, ale również i samorządowe, ponieważ jestem również radnym Rady Miasta Lubań. Jestem wytrwały, konsekwentny w działaniu. Również uważam, że miasto ma bardzo wiele możliwości. Jestem regionalistą, znam również przykłady z historii naszego miasta, kiedy nasze miasto bardzo dynamicznie się rozwijało i uważam, że jest to okres, który stać nasze miasto na to, żeby ponownie wrócić na ścieżkę rozwoju i żeby również zapewnić pracę mieszkańcom, którzy ewentualnie mogliby powrócić do naszego miasta, żeby zwiększyć populację naszej małej ojczyzny. Ja może przedstawię teraz pokrótce swój program, który opracowałem, zanim zdecydowałem się ubiegać jeszcze o stanowisko burmistrza. Mianowicie chciałbym skupić się na kilku aspektach. Takim jednym z aspektów to są sprawy obywatelskie. Chciałbym, żeby powstał budżet obywatelski w naszym mieście. Mam również nadzieję na wspieranie małej inicjatywy lokalnej, czyli stowarzyszeń. Również mam zamiar poprawić relacje pomiędzy mieszkańcami a władzą miasta. Mam również nadzieję na bardzo bliską współpracę ze wszystkimi stowarzyszeniami. Chciałbym, żeby na stałe były granty, które pozwolą stowarzyszeniom działać samodzielnie na terenie naszego miasta. Ale witamy pana Michała Jarosa, naszego gościa również. Zapraszamy do
Przepraszam, że przerwę. To jest we własnej osobie Michał Jaros, który jest przewodniczącym, szefem Platformy Obywatelskiej na Dolny Śląsk, jednocześnie posłem na Sejm 5 kadencji, to już piąta kadencja. Działa między innymi w Komisji Finansów i jest wiceprzewodniczącym Komisji Gospodarki i Rozwoju, także będzie pomagał tutaj rozwijać Lubań. Teraz prezentacja naszego kandydata i później chyba są zaplanowane, tak, posłowie. Przepraszam, że przerwałem.